Grzybo. Dobra, ja. Witam na live. Halo, halo. Ktoś nie ma nikogo, dobra. Witam na live. Nikogo pewnie nadal nie będzie, ale okej. Nikt nie, pewnie wyjdzie tylko ten truck spotter, to wcześniej był. Ale nie wiem, może nie wejdzie. Nie wiem, może nie wejdzie. Może nie wejdzie. O, mówiłem, siema. Siema. O, mówiłem, siema. Siema. No. Nie wiem, co ja mam powiedzieć. <laughs> Nie ma nikogo, to tam wiecie. Okej. Nie wiem, czekam, aż trochę więcej osób przyjdzie, bo na razie jest tylko jedna. I jedna osoba na razie. Ale poczekajcie, może ktoś zaraz dołączy. Musi... Poczekajcie, no tylko jest jedna osoba. No. Więc... No, chyba że o Robloxie coś w Fortnite chcecie. Ale to jak wy wolicie, to napiszcie, co wolicie i wtedy wam powiem. Bo jeżeli na przykład wolicie coś innego, no chyba że wolicie coś innego. To jak? Roblox, nie, no Roblox, Fortnite, Euro Truck. Obojętne, no. No nie wiem, jak wy chcecie. Chyba że... No w sumie, co więcej, czekajcie. Nie wiem, co chcecie. Może w ogóle co innego. Może dodam ankietę, po prostu, poczekajcie.
Wiecie, zrobię ankietę. Rozpocząłem ankietę, więc odpowiadajcie. Będziecie mieli chwilkę. Więc jak chcecie. Jedna odpowiedź, pamiętajcie, tylko może być. Fortnite ma 100%. Fortnite ma 100%. Więc gramy chyba w Fortnite'a. O dobra. O, dobra, czyli tak. 100% Fortnite. Aha, okej. Czy robimy coś innego? O! Dobra. Tak. <coughs> A więc teraz gramy w Roblox. Okej. Nie. Haha, nie widzicie. Beka, beka. Uuu. Nie, widzieliście chyba. Nie wiem. No, widzieliście. Sprawdzałem na powtórzenie, widzieliście. No nic, ale to tak przez sekundę. Ile w ogóle mam jedną subskrypcję? Tak? Sprawdzę. W ogóle 0 lajków. No. Dajcie lajka ktoś, proszę. Dajcie ktoś. Jednego. O jednego, dziękuję bardzo.
O jednego, dziękuję bardzo.
Już udostępniam. To było trochę głupie. Dostałem jednego. O, dziękuję bardzo, ja nie mogę, normalnie zbawienie.
O, dziękuję bardzo, ja nie mogę, normalnie zbawienie.
Sorry, że gadam przez nos, ale mam katar. Gramy w Roblox.
Pokazałbym wam się. Nie, nie pokazuję wam się. Czekajcie. Na razie nikogo nie ma. No, lecimy, gramy. W co chcecie grać? Bo ja bym sobie w to zagrał. Okej. Macie opóźnienia trochę. Tam jest piłka. Jestem bardzo dobrym bramkarzem w tej grze. Ale na razie nie mogę wejść na bramę. Okej. Jezu, o Boże. Dobra, dawaj. Dobrze. Nie trafię, główka. Główka! Ajajaj.
Główka! Ajajaj.
Nikt nie poda nawet, nie? Ja jestem tak ładnie ustawiony. Ale to są właśnie tacy ludzie, nie? Pasuj! Nie no, ładnie mi by... Patrz, sam sobie spasuję.
Pasuj. Nie no, ładnie mi by...
Ja pierdzielę. Nie było tematu.
Ja pierdzielę. Nie było tematu.
Dobra, o. Nie, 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 nie. Nie ma piłeczki. No.
Nie, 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 nie. Nie ma piłeczki.
O główki! O, strzał! No nie! O!
O główki. O, strzał. No nie!
O! Ładnie strzelił. Widzę, że nikogo nie ma, choć sprawdzę. Jedna osoba. Zero osób jednak.
No co to jest? Ja nie umiem w tę grę grać. Jak ktoś na mnie patrzy. Nie.
Ja nie umiem w tę grę.
Nie ma. Strzelam! Patrz, gol będzie. Nie.
Strzelam!
Podaj, podaj, podaj. No nie umiesz podawać. Dobra, lecimy teraz na bramkę. Na Barcelonę. Tylko bardzo. Ile ten live trwa? Teraz sprawdzę. 10 minut. Jeżeli ja dotrwam do 25 minut, jeżeli nikogo nie będzie, to włączam live'a.
Ja dotrwam do 25 minut. Jeżeli nikogo nie będzie, to włączę live'a.
Bo to nie ma sensu. I potem najwyżej jeszcze włączę live'a z Euro Trucka. Ale wątpię. Ja nie mogę, nie! Co to było? Chłop miał pusto bramę i nie trafił. I, znaczy pusto.
Chłop miał pustą bramę i nie trafił.
W słupek. O Boże.
Super.
Ja wolę... Chyba zaraz zagramy sobie w 7v7,
Chyba zaraz zagramy sobie
bo mi się tam lepiej też broni trochę.
Bo mi się tam lepiej też broni.
Ale nie, w sumie wolę tu. Ale tam się fajnie rzuca. O Jezu, no weź.
Ale tam się fajnie rzuca. O Jezu, weź.
Mnie to boli, jak on to robi. To znaczy nie chodzi mi o to, że jak strzela i że broni, tylko mnie boli, jak ten typ już tak się wystawia i ma problem potem, że mu nikt nie podaje. O kurde.
Stawia i ma problem potem,
Ale dobrze, że strzelił, ale to nie ten.
Ale dobrze, że strzelił, ale to nie ten.
W ogóle jak wam święta mijają?
W ogóle jak wam
I zarąbiście, jutro do mnie przyjeżdża ciocia.
I zarobiliście, jutro do mnie przyjeżdża ciocia.
<clears throat> Mam mega kaszel dzisiaj.
Mam mega kaszel dzisiaj.
Dobra, lecimy. Dobra, nie gram sobie, się już nie chcę. Znaczy, ciekawe, czy coś tam się działo. Czy... Forta? Znaczy, ogólnie jestem słaby w Fortnite'a. Możemy zagrać Fortnite'a. Można. Dobra. Okej, lecimy. Dobra, ZW, zaraz przyjdę i niech się odpali tylko.
Dobra, jestem. Okej, gramy. Załadował się? Jedna osoba jest tylko? A jaka w ogóle? Nie leży ten track spotter. Co jest? Jak on długo jest? Czekaj, moda mu dam.
Co? Jak on długo jest? Czekaj, moda mu dam.
Masz moda, chłopie.
Masz moda, chłopie.
Jesteś modem, moderatorem.
Jesteś modem, moderatorem.
Dziękuję. Spoko, chłopie.
Grzybo. Dobra, jo.
Dobra. Mam jednego subskrybenta, a robię już mojego drugiego live'a. Mam bekę z tego. A mogę... Ach, dobra. Okej. Zobaczymy na Forta. Czekajcie. O, dobra. Ukryj. Okej. A wy widzicie w prawym dolnym rogu takie coś i...
A wy widzicie w prawym dolnym rogu takie coś.
A jakbym to tak zrobił? Czekajcie.
A jakbym to tak zrobił?
Nie edytować. Edytuj. No nie da się.
Edytuj. No nie da się.
Wyświetlenia 2? Co? A!
Wyświetlenia 2? Co? A.
Dobra, lecimy, gramy. To jest mój skinek w ogóle.
Dobra,
Albo ty Royala. Dostałem dzisiaj właśnie z karnetu, z prezentów tego.
Dostałem dzisiaj właśnie z karnetu, z prezentów tego.
Ale ja gram tym. Jestem mega słaby, od razu mówię.
Kurde, ja bym się wam pokazał. Nie, nie było widać. Co jest? Czekaj, ja pitole. Dobra, nie było tematu. Ja nie mogę. Ale jestem głupi. Co się... <coughs> O, dzikie densy, bracie, dzikie densy. Patrz, patrz, patrz. Ty, koronkę mam! Pitolisz! Pitolisz, że ja koronkę mam. Koronę mam. Ale ja jej nie dotknę pewnie nawet. Dobra, lecimy tu. Lecimy gdzieś tutaj. Miałam koronę, yeah! Trochę jak dziecko się ucieszyłem, ale dobra. Chodź tu. Ja jestem mega słaby, od razu mówię. Za mną jest typ jakiś. Kurde, to... Kurde, wkurza mnie ta kamera. Ja bym się wam pokazał, ale ja nie mogę. Nie! Ja pierdykam. Chłop miał karabin! Czy to ja miałem karabin? A ja miałem to. Nie pytajcie, co ja robię. Mam jednego killa. Na razie. Tu zaraz jakieś typy będą, to... O man. On gdzieś tu jest. On ma katanę! Się poczułem.
Mówiłem, ja jestem słaby bardzo. O kurde, ej, co jest?
Mówiłem, ja jestem słaby bardzo.
Zabiłem go. Nie, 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 nie. Egzorcysta. No nie da się tego.
Nie, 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 nie. Egzorcysta. No nie da się.
O, jest. Nie no, 11 HP. Bobo to ja.
Nie no, 11 HP. Bo to ja.
Dobra. Skrzynia, daj mi money, money. Znaczy nie money. O, jest, dobra.
Skrzynia, daj mi broń.
<coughs> Pojechał tam do góry. Chyba. Co? Z tej góry zaraz wyskoczy i mi nie
Zaraz wyskoczy mi. Nie
zabije. Idę mu nabombić, niunia.
Idę mu na bomby, świnia.
Niech tylko do mnie podejdzie. Niech tylko kurna spróbuje. To pokażę mu, zrobię mu z dupy średniowiecze.
Pokażę mu, zrobię mu z dupy średnią.
Prędzej on mi, ale dobra.
Prędzej on mi, ale.
More mio, czeka już na nas Majorka. Tu, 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 damo, damo. Ej, w ogóle chciałem na TikToku robić live, ale nie mogę.
W ogóle chciałem na TikToku robić live, ale nie mogę.
Znaczy, wiem, że tam to już bym miał od razu bana za nic.
Wiem, że tam to już bym miał od razu bana.
Bo pewnie bym powiedział kupa, to od razu już ban za nie.
Pewnie bym powiedział, nie dos...
Te słowa. O Boże, brak mi słów nawet.
Słowo, Boże,
O kurna! Gdzieś to?
O kurwa.
Czekaj, muszę się poprawić, bo mi tak krzywo trochę.
Się
On jest pode mną. Już nie ma go. Co mnie bejtujesz, kurna. Wracając. Za niedozwolone słowa.
Za niedozwolone słowo.
Od razu by banowali, nie? O, tu jest! Poczekaj, ja...
Tu jest.
Na górze on jest.
Poczekaj.
Czekaj. Chyba, że go nie będzie, to śmiesznie będzie. Ale ja już czekam na koniec tego sezonu. Ponieważ usunęli snajpy. I jestem oburzony z tego powodu. Ła! Łucicinja cigala! Ja pierdzielę, nie. Kończę live'a, nie? Dobra, ja już się nie odzywam. Kurna. Się zwalił, nie? W dupę. No kurna, niech ja już się chcę zamknąć, nie? Tak jak kluczyki od auto się zamyka. To ja się tak zamknę. On jest na dachu. O, nie chcę się pokazać. On jest jakiś wstydliwy chyba. Ja pierdzielę. Nie, koniec, kończę na live'a, elo.